Witam Was serdecznie, to jest vlog Voice for Poland. Jak już Wam powiedziałam i zapowiedziałam, postanowiłam zrobić nową serię vlogów o Austrii i jest to właśnie pierwszy odcinek z tej serii. Jeśli ktoś, kto nie jest z Austrii, myśli o Austrii, to pierwszą rzeczą, która przychodzi mu na myśl, to właśnie góry. Dzisiaj właśnie zacznę od tematu bardzo górskiego, to znaczy najwyższego szczytu Austrii, z góry zwanej Grossglockner. Genialne jest to, że możemy się zbliżyć do tego szczytu, do tej góry, jadąc tak zwaną Grossglockner Hochalpenstrasse, żebym się nie pomyliła, bo, bo łamie mi się już język od tego niemieckiego. Jest to płatna, asfaltowa droga, która prowadzi przez pasmo górskie właśnie tego Grossglocknera, tej najwyższej, najwyższego szczytu Austrii. I tą oto drogą właśnie dzisiaj z Wami pojedziemy. Ta droga ma około e, niecałe czterdzieści osiem kilometrów w jedną stronę. Kończy się na ślepej uliczce. Jest to cel naszej podróży dzisiaj. I właśnie z tamtego miejsca pięknie widać ten oto szczyt. Na sam szczyt Was nie zabiorę, ponieważ to wymaga bardzo długiej wędrówki razem z wspinaczką, a ja, moi drodzy, niestety mam lęk wysokości i dzisiaj już też nawet nie mamy na to czasu. Co trzeba wiedzieć o tej trasie? A więc jest ona płatna. Trzeba zapłacić przy bramce i później można wjechać. Jest ona też ograniczona czasowo. Jeśli chodzi o ogólne otwarcie, ponieważ zazwyczaj jest otwierana około maja, zależy wszystko oczywiście od, od um, śniegu, który może być naprawdę bardzo wysoko, więc mniej więcej otwarta jest od maja do końca października, też wszystko zależy od pogody i od tego, ile śniegu napadało. Bardzo ważna informacja. Jeśli planujecie zwiedzić tą drogę w maju, raczej nie jest to tak bardzo wskazane, chyba że śnieg nie padał od wielu, wielu tygodni, ponieważ w maju wysokość śniegu dookoła ulicy może sięgać nawet kilka metrów, więc zbyt wiele pewnie nie zobaczycie. Dlatego maj to taka jeszcze trochę niebezpieczna sytuacja. Lepiej jechać chyba nawet bardziej jesienią, ponieważ tak dużo jeszcze nie napadało śniegu. Najlepiej tą niesamowitą wycieczkę zacząć z samego rana, jak tylko droga zostanie otwarta. Radzę zawsze sprawdzić w internecie, kiedy to nastąpi, ponieważ są w zależności od czasu, pory roku, różne godziny otwarcia. No i w nocy ją też zamykają, więc trzeba przed pewną godziną wrócić. Teraz na przykład drogę tą zamykają już o dziewiętnastej trzydzieści, więc przed dziewiętnastą trzydzieści musimy wyjechać. Jeśli nie wyjedzie się w porę, możliwe są wysokie kary. Więc lepiej patrzcie na zegarek, jeśli będziecie wyjeżdżać. Jeszcze mała rada, jeśli chodzi o planowanie waszej wycieczki.
Jeśli e, planujecie być tutaj tylko jeden dzień, to zaplanujcie dużo czasu na e, tak zwaną Kaiser Franz Josef Höhe. To jest tak jakby ślepa uliczka, z której możecie zobaczyć właśnie ten najwyższy szczyt Austrii i, i lodowiec w Pasterce. Stamtąd można zrobić chyba najładniejsze wędrówki, no i potrzeba do tego czasu, więc raczej zaplanujcie tak, żeby tam mieć go dużo, bo później możecie być gdzieś na dole i później mieć kilka godzin, żeby wejść do góry i może być problem, bo wam nie starczy czasu, żeby wyjechać. Jeszcze kilka słów o historii tej drogi. Została ona wybudowana w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym, a przynajmniej otwarta w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku. Po tym jak Austria straciła południowy Tyrol, musiała jakoś, musiała, chciała jakoś połączyć Tyrol Wschodni z Karyntią. No i właśnie jest tak geograficznie, że ta droga łączy tak jakby przez pasmo górskie nie tylko Salzburg i Karyntię, ale też ludziom, którzy mieszkają we wschodnim Tyrolu, łatwiej przejechać na drugą stronę. Więc ta droga ułatwia trochę życie wielu osobom. A co przed nami? Przed nami niesamowite widoki. Wiele serpentyn. Wiele zmotywowanych, jak dla mnie, aż za bardzo zmotywowanych rowerzystów. Wiele punktów, z których można właśnie zacząć wygodnie, stając na parkingu, wędrówkę w jakieś inne, ładniejsze miejsce. Najwyższy szczyt, który możecie zdobyć samochodem, to Edelweißspitze, dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt dwa metry. Pewnie się jeszcze pomylę, jak będę o tym mówić. Cóż, wiele już zostało powiedziane, a teraz czas na piękne widoki. No to w drogę, moi drodzy.
Dojechaliśmy do naszego dzisiejszego celu, przynajmniej celu samochodowego. Jesteśmy na wyżynie Kaiser Franz Josefshöhe, czyli wyżynie cesarza Franciszka Józefa, <laughs> żebym to dobrze powiedziała po polsku. Za mną znajduje się najwyższa góra Austrii, góra Grossglockner, czyli Wielki Dzwonnik. I znajduje się też lodowiec, lodowiec w Pasterce, który będzie celem naszej wędrówki, ale to nie w dzisiejszym odcinku, tylko następnym razem w części drugiej. A dzisiaj y, jeszcze opowiem Wam trochę o tym miejscu, w którym się teraz znajduję. Miejsce to znajduje się na wysokości dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt dziewięć metrów, więc dość wysoko. Najwyższe miejsce, które dzisiaj przejechaliśmy autem, miało dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt chyba siedem metrów, jeśli dobrze pamiętam. Mogłam się pomylić o kilka metrów, jak w jednym z dziesięciu, <laughs> ale w każdym bądź razie nie jest to najwyżej położone miejsce, ale jak powiedziałam, ostatnie, dalej nie da się dojechać. Jest tutaj infrastruktura, jest restauracja, są toalety, jest sklep, jak zresztą w wielu miejscach na tej drodze, więc nie musicie się martwić, że nie wiem, nie będziecie mogli gdzieś zrobić przerwy, odpocząć, czegoś zjeść albo skorzystać z toalety, że tak powiem. No jest to bardzo ważne, bo w wielu miejscach niestety, niestety nie ma takich możliwości, więc naprawdę droga ta jest świetnie e, zorganizowana. Oczywiście da się tutaj jeszcze skręcić w stronę Karyntii, e, Heiligenblut, ale jest to troszeczkę wcześniej, trzeba troszeczkę się wrócić. My będziemy wracać w stronę Salzburgu, żeby dojechać do domu szybciej, bo tą drugą drogą byśmy niestety jechali chyba o dwie trzy godziny dłużej niż właśnie przez Salzburg. Oprócz restauracji i innych takich rzeczy jest tutaj też centrum turystyczne, można też obejrzeć jakieś wystawy i można też y, zrobić kilka wędrówek właśnie z tego punktu. Y, Jedną wędrówkę zobaczycie następnym razem, a druga wędrówka idzie jakby przez tunele troszeczkę wyżej.
Tej wędrówki tym razem nie zrobimy, ponieważ droga zamykana jest o dziewiętnastej trzydzieści, czyli o dziewiętnastej trzydzieści już powinniśmy być na samym dole i wyjechać. A jak tego nie zrobimy, to po prostu zostaniemy. A przed nami jeszcze wędrówka do, na lodowiec. Więc do następnego razu. To był vlog Voice for Poland, wydanie o Austrii Iwet Malczewska-Höfler. Cześć!